Witamy wszystkich ponownie. Władek i jego syn Dawidek.
Tak.
Dzisiaj będziemy otwierać kolejny zestaw. Tym razem będzie to seria The Lone Ranger yy, o numerze siedemdziesiąt dziewięć sto siedem. Proszę zobaczyć. Tutaj pokażemy pudełeczko. Z tego co wiem, to naz-, yy, co pamiętam, to się nazywa obóz indiański.
I wyjdzie na swoim komputerze.
Tak. Będziemy ten, będziemy otwierać i zaraz pokażemy wszystkim, jak wygląda taki obóz indiański.
I będziemy się budować.
Tak, będziemy budować obóz indiański i pokażemy wszystkim, jak to wygląda. Proszę bardzo, co mamy w zestawie? Torebeczka, rachunek. Rachunek nie jest wam potrzebny do niczego. Proszę bardzo. I mamy mniej więcej, co jest w tym zestawie. Widzimy tutaj trzy torebeczki, zobaczcie.
I są koście.
Trzy torebeczki.
I są dwa koście.
Płytka konstrukcyjna i tutaj jest yy, element namiotu do obozu.
Ej, tato. Ło.
Zaraz to wszystko rozłożymy i będziemy i zaczniemy budowę.
Tato, patrz. Tato, tato. Tato, patrz.
Tak więc w zestawie znajdują się, tak jak mówiliśmy, trzy torebeczki, instrukcja obsługi ze wszystkimi. Tutaj będą trzy figurki. O, tutaj mamy na trzeciej stronie y, jakie to będą figurki.
Lud.
No już tutaj elementy, jak budować. Zaraz zbudujemy.
Ja chcę ludziki.
Nie wiem, czy... No raczej chyba nie będę pokazywał y, momentu, jak będziemy to budować, bo to by było pewnie zbyt monotonne i mało by was interesowało. I za chwilę się podłączymy i pokażemy już gotowy produkt, jak to wygląda po zbudowaniu, jak wyglądają ludziki i, i ocenimy, je, czy, czy zestaw jest warty zakupu.
To jak... To nie, nie znosimy tego, jak jest takie duże.
Tak, nie, to nie jest, synku, aż takie duże. Zaraz budujemy i pokażemy wszystkim, jak to może wyglądać, jak to się prezentuje.
A to, i to na dół będziemy mieć.
Tak. Także na tą chwilę to wszystko. Będziemy się łączyć za chwilę, jak już nam się uda zbudować ten zestaw. Do zobaczenia. No, jesteśmy po krótkiej przerwie. Już mamy prawie zestaw zbudowany. Zobaczcie, mamy tutaj trzy. Zestaw składa się tak jak gdyby z trzech elementów do budowania. Pierwszy element to jest taki stojaczek na broń. Tutaj bardzo fajnie to wygląda. Mamy łuk, jakąś tu włócznię.
I tak to się prezentuje.
A tu, a tu tak się strzela.
Drugą mamy taką wyrzutnię, yy, taką jakąś katapultę. Yy, ona wygląda tak.
I można, i tak można.
Tutaj pełen...
Ci, ci.
Tak, można tutaj i te skor- tymi skorpionami strzelać z niej.
Ludzik.
O, oczywiście nie polecam strzelać, bo za chwilę, yy, bo za chwilę to wszystko, aczkolwiek wkładamy tu do środka yy, skorpiony i możemy je wystrzeliwywać, wystrzeliwać yy, i, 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 i tak w ten sposób się bawić. Tak jak mówię, nie polecam tego za bardzo, gdyż za chwilę skorpionów <laughs> nie będzie w zestawie, przynajmniej u mnie, yy, znając realia mojego domu,
Ej, czemu ty rządzisz tutaj mi?
to, to, to zaraz to wszystko poginie. A tu zobaczcie, mamy namiot wodza, Czerwone Kolano. Zobaczcie, jaki piękny namiot. Tutaj specjalnie go jeszcze nie zamknąłem. Widzimy, tu w środku jest ognisko. Na, ogni- na ognisku od razu smaży im się rybka, tak więc zaraz będzie super uczta.
A tu lipka.
Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Yy, zaraz weźmiemy i złożymy. Synku, gdzie jest? A jest. Yy, o właśnie. I zamkniemy namiot. W ten sposób się tutaj zamyka. I mamy element zakończony. Zobaczcie, jak się to ładnie prezentuje. Super sprawa. Naprawdę duży plus.
Ło.
I na koniec, czyli mamy namiot, wyrzutnia, stojak na broń,
Super lesko. A tu super lesko. A tu super lesko.
indiańskie kanu. To jest taka łódka indiańska, w którym tutaj wódz Czerwone Kolano będzie pływał razem z naszymi bohaterami.
Fut się.
No i na koniec kwintesencja tego zestawu, czyli piękne figurki. Zobaczcie, tutaj specjalnie nie składałem od razu całości, żebyście mogli zobaczyć, bo niektóre mają tutaj główki podwójne. I tu mamy naszego wodza, wodza, któremu zaraz założymy czapeczkę.
A tu, a tu, a tu, a tu, a tu może być paluszek.
Tu może, bo oczywiście on tu zaraz się spotka z tymi skorpionami, także możemy zrobić taką twarz yy, zdeterminowaną, wystraszoną, albo, albo spokojną, ale, ale jakąś taką zniesmaczoną.
Demonio.
Także
Ja cię złom.
super, naprawdę figurki są cudowne w tym zestawie i chociażby dla tych figurek można, yy, wszystkim polecam ten zestaw, bo naprawdę ładnie się prezentują.
I, i będą ozdobą każdego, każdej kolekcji, a przy całym zestawie, przy całym obozie naprawdę fajnie to wszystko wygląda.
I robią kupę.
Zobaczcie, tu już mamy całego wodza,
A tu robią kupę.
wodza w zestawie,
O.
w zestawie i w ze-, w zestawie z bronią, także możemy sobie go tu zobaczyć. Tu mamy naszego głównego bohatera Lone Rangera. Też go zaraz uzbroimy. On ma y, twarz y, z jednostronną, także od razu go y, ubrałem w kapelusik. Widzimy szeryf. Dodamy mu pistolety. I mamy szeryfa w całej okazałości. Torsik jest ładnie wydrukowany. Widzimy z gwiazdą szeryfa. Mas-, maska na twarzy oczywiście, bo to główny bohater, każdy kto oglądał ten film to na pewno zna. I mamy tutaj ostatniego bohatera, Tonto. Zobaczcie, tutaj ma też twarz dwustronną, jedna uśmiechnięta, druga, yy, na której rysuje się przerażenie. Także w tą go ubieramy. Piękne włosy, gumowe włosy są. No i ten tutaj kruk na, na, na włos, we włosach jak gdyby. Zaraz go tutaj zbudujemy i mamy głównego bohatera z tego zestawu, proszę bardzo. Jemu damy kość. I taki mamy, taką figurkę mamy tutaj naszego Tonto. Tak więc wszystkim naprawdę polecam. Tutaj jakieś części zostały, nie wiem czy źle złożyliśmy, czy to są jakieś rezerwowe. Zaraz wam tutaj pokażę bliżej. O, tutaj to są te części, które nam zostały. Jeden pistolet, yy, jakieś tutaj łączniki i uchw.
Jak się zgubi.
Tak, jak się zgubi, najprawdopodobniej to są rezerwowe. No być może, że tam coś źle złożyliśmy, bo, bo to wiadomo jak to dwóch takich małych legomaniaków się zbierze. Właściwie jeden mały, jeden duży, to często nam tutaj coś yy, może się zagubić. Tak więc słuchajcie, zestaw siedemdziesiąt dziewięć sto siedem to w tej chwili y, jest zestaw z zeszłego roku, ale naprawdę wszystkim polecam, tym bardziej, że, że naprawdę są super promocje na te zestawy. W tych, on chyba miał cenę katalogową około stu dwudziestu do stu trzydziestu złotych, a w tej chwili bez problemu na portalu, znanym portalu aukcyjnym, nie będę tu wymieniał nazwy, może, możecie sobie kupić taki zestaw za około siedemdziesiąt złotych już z przesyłką.
Eee. Jak mi tutaj rządzisz?
Naprawdę warto. Słuchajcie, to jest zestaw nie najmniejszy, to jest średni. Za siedemdziesiąt złotych średni zestaw to jest super sprawa. Tym bardziej, że zobaczcie, trzy figurki macie. Piękne trzy figurki. Super.
Indiański namiot, kanu. I tutaj mamy też trzy elementy takie konstrukcyjne, czyli uchw-, uchwyt na broń, stojak na broń, tą wyrzutnię, yy, z, tą wyrzutnię tutaj, taką z, tutaj z jakimiś kaktusikami, z jaki, no taka prosta konstrukcja, ale wiadomo, że zawsze, zawsze zabawa będzie. Także naprawdę wszystkim ten zestaw polecam.
Mm.
Wszystkim, nawet jeśli nie zbieracie całej serii, to myślę, że ten jeden zestaw z tego, z tej serii warto kupić.
Mm. Mm.
Tym bardziej, że tak jak mówię, to ta cena nie jest w tej chwili jakaś wygórowana. Można ją za te niewielkie pieniążki dostać bez problemu.
Mm.
Póki są, bo teraz już tak, <laughs> bo, bo już teraz powoli y, oni, sklepy szykują się do przyjęcia kolejnej serii, do kolejnych y, nowości, tak więc y, naprawdę jest dużo wyprzedaży.
Sto dziewięć.
No i możecie wtedy mieć taki super zestaw za takie niewielkie pieniądze. A przede wszystkim te piękne figurki, bo to są idealne jak dla mnie. Przypominają, przypominają mi się stare czasy, kiedy była seria western i, i było tam dużo zestawów takich właśnie, czy z żołnierzami, czy z jakimiś takimi yy, kowbojami, Indianami. Tak więc wszystkim serdecznie polecam. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie i Dawidek też dziękuję. Powiedz wszystkim do widzenia
Do widzenia.
i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć. Cześć, cześć wszystkim.
Cześć. Cześć.
No.